Ach, jaki piękny wschód słońca. Prawda, widzowie? Ach, prawda, widzowie. Słońce wschodzi, a ja się z wami witam. Cześć, widzowie! Witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii na moim kanale z ogrywania Minecrafta 1.20. Jak pamiętacie pewnie, nie w pierwszym, tylko w ostatnim odcinku dołączył do nas pan Miskor. Pewnie pamiętacie dobrze. To skoro o nim mowa, to pójdę do jego domku, pokażę zmiany i pokażę zmiany, jakie zaszły. Jakbyście się pytali, czemu idę do Netheru, to tutaj zrobiliśmy takie przejście pomiędzy naszymi domami, bo jest szybciej troszeczkę. Lekko jest szybko, nie jakoś super dużo, ale jest lekko szybko. Dobrze. Tutaj już Miskor w swoim domku siedzi. I co robisz? O, halo, halo, panie Miskor!
No. No, jestem.
Jak tam dzionek leci?
Mi w sumie to dobrze. Na razie to patrz, co się stało. No, ty chyba widziałeś to.
No tak, creeper wybuchł. A czym załatałeś tą dziurę w oknie?
No bo miałem w skrzynce szybę.
No to dobra. Więc dobra, my tutaj gadu gada, a robota czeka.
Dobra, chodź szybko, tempo.
W tym odcinku pójdziemy do...
Netheru.
Gdzie pójdziemy? Do Netheru. A więc korzystając z okazji, że...
Czemu nie poszliśmy moim portalem?
Nie wiem, ale korzystając z okazji, że idziemy do Netheru, to napiszcie w komentarzu hashtag Nether. To wtedy przypnę wam serduszko. Oraz także wtedy maksymalnie zwiększycie zasięgi tego filmu. Zachęcam pisać w komentarzu hasztagi, bo naprawdę warto i... Dobra. A nie chciałbyś o czymś wspomnieć, Miskor?
Ja.
Tak. O tym, co widzowie mają zostawić?
A, no łapkę w górę, no i subskrypcję.
Brawo! Tak właśnie, zostawcie suba i lajka, a my idziemy do Netheru. Pewnie, ale wiem, a pewnie zaraz mi milion osób powie: ej, Wilczek, ty niedawno byłeś w Netherze, po co ty tam jeszcze raz idziesz? Ty niedawno tam byłeś. No tak, prawda, byłem tutaj niedawno. Poczekaj, uważaj, bo cię uderzę, bo macham łapką. Byłem niedawno, ale... Ej, nie bij mnie!
<laughs>
E!
Dobra, nie, sojusz, sojusz, sojusz. Sojusz.
Dobra, nie sojusz.
No, sojusz, sojusz. To gdzie my idziemy jeszcze raz?
No więc tak, gdzie byś chciał pójść? I Magma Cube.
O kurde, to chodź w tamtą stronę.
A więc dobra. Jak już mów... Nawet materiałów nie mam, ani kobla nie mam, ani nic.
Też się nie przygotowałem w ogóle do tego.
Poczekaj, widzowie, cięcie i...
Poczekaj, widzowie.
Poczekajcie, widzowie! Po prostu cięcie i zaraz wrócimy do was z koblem. A więc tak, widzowie. My już do was wróciliśmy po cięcie, ale byłem u siebie w domu po kobla i usłyszałem, Pana handlarza wędrownego, który tutaj się zatrzymał, mamy.
Co usłyszałeś? O, no tak. Wcale nie tak, że wczoraj zabiliśmy co?
Potrzebuję smycz, widzowie, dlatego go zabijam. Ale nie zabijaj go! On miał ciekawą ofertę, chciałem kupić coś od niego.
Dobra, nieważne, chodź do tego netheru, to nie jest to.
Dobra, idziemy do Netheru. Tyle. I zabiłeś mi villagera, który sprzedawał kaktusy. A są mi potrzebne kaktusy do mojej farmy, która jest tutaj.
Dobra, będzie pójdziemy na wielką wyprawę.
Która tam jest. W następnym odcinku budujemy farmę. To jest chyba odcinek teraz, który ja nagrywam czwartkowy. Nie zapomnijcie obejrzeć poprzedniego odcinka. 5 nocy w Biedronce. Nie wiem ile on ma wyświetleń, bo 5 nocy w Biedronce nagrywałem z 2 godziny temu.
A wyświetleń ile ma?
To 5 nocy w Biedronce?
A, bo ty jeszcze go nie wrzuciłeś, no tak, zapomniałem, że wyświetlałeś, powiedziałeś.
W środę. W środę on. Jeśli ktoś nie oglądał, to polecam go obejrzeć.
To chodź w tamtą stronę, chodź tędyk.
Seria z innych gier i to na razie druga gra i drugi fangame FNAFa. Na razie to same fangame FNAFa tam mam.
Dawaj stępem. Magma.
A to nie jest Bastion? Nie, to nie jest Bastion.
No ja bym też tego czegoś poszukał, bo nic nie mamy, ani fortecy, ani...
A nie, A! A!
Coś jest.
Bije mnie!
Ani fortecy.
Nie!
Chodź za mną. Ani fortecy, ani niczego nie mamy.
Idę. A mogłem tutaj przeskoczyć, a tak to się muszę... A ile masz kobla?
Ma tak coś. Ja teraz zbieram na kilo, na 30 poziom, mam 27, będę zrobić kilo na 30 poziom. Ej, właśnie, pokazaliśmy enchantu i w ogóle... Dobra, nieważne. <laughs>
Dobra, pokażemy. Zrobiliśmy sporo i byliśmy dużo w kopalni.
Później.
Ja byłem, swojego seta ulepszyłem, Miskor był. Razem wspólnie byliśmy i dosyć wykopaliśmy dużo diamentów.
No.
Jak na nas.
Wow. Zużyłem cały kobl. A weź mi daj kobl, ja się będę budował. Albo daj chociaż trochę więcej kobla, bo ja się dobudowywuję w większości.
A, spadłbym. Dobra.
Tylko nie tutaj, tylko rzuć mi we mnie.
Spadł on chyba. Tak.
To chodź dalej. Idziesz? Idziesz.
A ty zebrałeś tego kobla?
Nie, nie zebrałem, spadł.
No tutaj się zwykłym stone'em budujesz.
No.
<sighs>
Szymon?
Tak?
A nie chciałbyś... Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Co jest najważniejszym dla nas celem? Chcemy coś znaleźć dzisiaj?
Albo forteca, albo bastion.
To raczej fortecę znajdziemy, bo tak myślę. <gasps> O nie!
Co my mamy? Co masz?
Masz drewno?
Nie. A co?
Ja nie... A ja zapisaliśmy kordy?
A rzeczywiście, że nie.
Dobra, <laughs> znajdzie się później. Bo jest taka sprawa, Szymon, bo przecież my nie mamy złotych rzeczy, a craftingu nie mamy. O! Tak ty tam opóźniasz trochę tam, to ja sobie pokopię.
Gdybyś nie wiedział, gdybyś no nie wie, gdybyś nie wiedział, panie, nie mamy craftingu, no to istnieje coś takiego jak drewno w Netherze. Są dwa biomy z drewnem.
No wiem, dlatego chodź dalej. Nie cofamy się do tego biomu.
I obok na naszego portalu był taki ten biom. Poczekaj, bo złoto kopię.
Wiem, niebieski. A właśnie, no złoto też się nam przyda.
No nie tylko chodzi o expa, ale także chodzi o to, że...
Ej, w ogóle mam perły na pójście do endu, ale to później, za... Nie wiem, ileś tam odcinków pójdziemy do endu.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
No cały czas do przodu szedłem. No, i kasztanie.
A, tutaj. A ile mój miecz ma użyć? A, ty 1500 to na luzie go mogę używać.
Mój ma 1230. A, bo ja krowy przecież biłem.
A ja nie biłem tyle, bo ja musiałem kopać u mnie w domku tą farmę i trochę się nakopałem.
No, bardziej my się nakopaliśmy.
Ale większość ja wykopałem.
Tak, tak. To będzie raczej nie wiem, czy... A, dobra, dawaj, szybko. Ciekawe, czy w ogóle coś znajdziemy.
I nie wiem, no po jakiego grzyba my tutaj do Netheru idziemy.
Szukać fortecy. Z fortecy będą blaze rody i statyw alchemiczny i będziemy mieć potki.
A tak na serio widzowie to po prostu nie miałem pomysłu na odcinek.
I od jakichś 2 dni planujemy shorta, ale no Szymon, no.
Jestem Wilczek, nie Szymon.
Dobra, i tak mówiłem milion razy.
I co z tego? Ja chcę... A ja chcę, że...
Gdzie ty masz? A, tutaj jesteś za mną.
Michał, proszę, żebyś mnie nazywał Wilczek.
Ok. <laughs> Czekaj, drewno.
Albo... O, i proszę! I znalazło się drewno. Pani... I znalazło to się drewno. Panie, nie mamy drewna.
No.
No to zabrzmiało głupio.
<laughs> Trochę ci dużo HP zdjąłem tą siekierką.
Nie.
Najprawdopodobniej zaraz zrobimy jakieś cięcie, bo trochę nudno tak się biega w jedną stronę.
Dobra, a więc zrobimy cięcie po prostu.
No.
Bo nudno tak biec przez 10 tysięcy kratek do przodu.
Zrobimy tu... Wybacz, nie chciałem.
Nie w klif. Bo ja cię kliknąłem w takim momencie, gdy...
A więc dobra, widzowie, ja wam robię cięcie i... Widzowie, patrzcie, Miskor mi kazał włączyć na nagrywanie, nie wiem, po jakiego grzyba.
No ale no nie widzisz tego?
No widzę.
Co to jest?
Do dwa bloki, na których stoi Pigman i Piglin.
No właśnie. To jest ekscytujące.
Nie powiedziałbym.
Dobra, przeszliśmy już troszeczkę dalej.
Gast jest.
No chyba ci coś boli. Dobra, skocz na to.
To dobra. A może te teraz a co byście no widzowie powiedzieli teraz na timelapse zamiast cięcia?
O, Enderman. No dobra, to w sumie ma większy sens.
Gast idzie.
Nie odbiłem tego.
Ja odbiłem.
Epickie starcie! Ha! Ale tym razem timelapse bez dźwięku.
No więc z dźwiękiem.
No, w sensie chodzi mi o to, nie z tą muzyczką i nie bez naszego gadania. Taki
<laughs> Dobrze! A to w pliku dźwiękowym było. Dobra, no do widzowie, więc ja wam życzę miłego oglądania timelapsa.
No chodź.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you Never show. There are
A więc tak widzowie, pewnie... Nie wiem, czy spostrzegawcy z was zauważyli, ale dobra, mogę wam przybliżyć nawet.
Spostrzegawczy XD.
Tutaj mamy... Kto wie, kto wie, kto...
A rzucisz bloki, bo ja tak jakby się nie dostarczę tam.
A gdzie ty jesteś? A! Do lawy wpadłem! Czekajcie, widzowie, mały fail.
Mały. Mały to jest Bartek. <laughs> Idziesz? Jak ktoś teraz tego, co postawiłem ostatni blok, to ja z niego skoczyłem po prostu.
Bez łódki?
No.
Tylko ja się podbuduję. No,
Dobra.
mam netherite.
Mi się zdaje, że tyle ci wystarczy.
Wiem, że mi wystarczy tyle i tutaj mam. Trochę mi...
No, ty na spokojnie teraz doskoczyłeś.
Dobra, widzowie, mamy liderskie...
Jest! I teraz mnie będzie bić jakieś obumieranie.
Ale są plusy, mamy przynajmniej tarczę. Mogłem sobie wziąć mleko.
Szukamy tego. Blazów.
Myślałem, że brodawek. Brodawki lepsze.
Tego i tego.
Ale brodawki lepsze od blazów, co ja gadam. Oczywiście, że blazy lepsze. W sumie bez brodawek to by mikstury nie było. I skąd tutaj szkielet zwykły?
A bez... No bo często tak jest. O! Jest! Spawner, to musimy od tamtej strony.
Nie wiem, czy ja nie padnę.
No nie padniesz. O, zrespiło się. Okej.
Co ty robisz? Podkopujesz mnie?
Nie, rozkopuję to. No gdzie ty, kasztanie, jesteś? No żeby po prostu Blaze miało więcej miejsca na respienie się i że większej ilości się respią. Ile ty masz tych pałek Blaze'a?
Wie, na razie. 3.
Okej. No to mamy 4, to jeszcze z 6 weźmie...
O, tutaj jeszcze jest jedno.
No to z 6 jeszcze weźmiemy.
No może więcej ciutkę.
No dobra.
Ja chciałem zaatakować tego pigmena, ale dobrze, że tego nie zrobiłem, bo bym przechlapane miał.
O!
Mam 5 na razie. A przez chwilę pomyślałam, że jesteś Blazem.
Sorry.
Ja mam pomysł. Nie wiem po co, ale dobra.
Mhm.
Tak dla zasady. Krzyż z pochodni.
<laughs> Nie wiem, co ty zrobiłeś. O! To było przywołanie blazów. Ile masz już tych pałek?
Czekaj, bo się palę.
Ile masz pałek?
5.
Mamy 7.
No pozbierajmy jeszcze trochę. Ile ty masz? 2.
No dwie. Idź poszukaj brodawek, a ja w tym czasie, no.
Nie chcę znów samemu.
No tutaj są brodawki najprawdopodobniej.
Najprawdopodobniej to się przekopie.
Serio, patrzcie.
Żelazny mi padł, mam diaksowy. O, blazy się zrespiły.
No. Dawaj, klepiemy je.
Gdzie ty jesteś, kasztanie?
Nie odgapiaj ode mnie.
No to powiem, nie wiem. Ufolutku. Czekaj, jak postawię tak, to się żaden blaze nie zrespi. No zablokowałem spawnery blazów, żaden blaze się nie... Ja jak się zrespił? Jakim cudem? Miskor, ty jesteś?
No jestem, musiałem się wyciszyć na chwilę. To chodź po to, ile masz tych pałek już, Blaze'a?
Czekaj,
Szymon, what are you doing?
No bo to zmniejsza ilość spawnowanych blazów. 7 mam. A jeszcze pozbierajmy do 10. No to dobra, no do widzowie, my tutaj zbieramy, tutaj jeszcze blaze'a, ja wam życzę miłego timelapsa ze zbierania pałek blazów. A więc tak, dobra widzowie, już zakończyliśmy timelapse, no jak pewnie jak pewnie spostrzegawcze osoby widzą. W sumie
Jezus, mam 11 tego, ile ty masz?
8 nadal.
To weź zabij teraz, bo ja miałem 5 serc przez chwilę.
No do tyłu.
I powiedz, jakim jestem geniuszem. Tak.
Wylał mi skoro lawę przez przypadek.
No, dokładnie. O.
Nie, upadła mi chyba na dół.
A nic nie zebrałeś?
Nie, chyba nie zdążyłem.
O, to szkoda. A bo się spaliła.
A po ile się pałeczki... A po ile mogą się pałeczki stakować?
Tak.
A, ja myślałem, że po 16.
Nie, to nie perły. I mamy już wszystko do pójścia do endu. Za ileś tam odcinków może pójdziemy do endu. Jest! Mamy 20.
Ja mam 9, a ty masz ile?
11.
Dobra, mamy.
To tutaj, mam nadzieję, że tutaj będą brodawki. Nie ma. Nie ma.
Przecież dałyby się tutaj schody. Gdzie ty jesteś? Czekaj na mnie.
Ojeju. Dobra, nie ma nic tutaj już. Chodź na dół.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
A, mam po schodach zejść.
No ja schodziłem po schodach. Szukamy brodawek, bo to jest nasz cel.
Gdzie ty jesteś? Ja widzę ciebie. Poczekajcie no widzowie, bo muszę... Co w sumie no to wy musicie czekać. Gdzie ty jesteś?
A. No jestem tu.
Widzę ciebie. Masz?
Co mam?
Tutaj chyba powinny być gdzieś.
No jest taki tunel jeszcze.
I może skrzynki będą.
Też jest taka szansa. No nie mów, że nie ma nigdzie brodawek.
A nie skrzynki.
Ale nie no, skrzynki gdzieś będą na pewno, bo to jest... No nie mów, że nie ma nigdzie skrzyni. O!
Ale chociaż gdyby była jedna brodawka, to nam wystarczy. No bo się potem to rozmnożą te brodawki.
No nie mów, że nigdzie nie ma tego. Mam skrzynkę.
Ale weź mi też coś zostaw.
Jezus, siodło jest tylko i złoto było jedno.
No to daj mi siodło, jak nie potrzebujesz.
Nie, bo ja mam żelazną zbroję na konia i no.
Mówiłem ci, żebyś mi zostawił coś.
Ale żelazną zbroję na konia miałem z spawnera.
Wiem! Wiem! Przecież wiem, że ze spawnera miałeś.
O nie, to jest koniec. A ktoś zna chociaż kordy? Może coś?
Nie. Wrócimy jakoś.
No, jakoś się wróci. <laughs> Zobaczymy jeszcze.
Jak?
No nie wiem.
A może jedna z naszych osób zginie i po prostu kordy zobaczy.
Mam brodawki!
Ja też mam.
Jesteśmy w tych samych brodawkach mózgu. I weź soul sand. Żebyśmy mieli od razu. Tylko uważaj, żebyś nie spadł. A nie, to jest...
Łopaty nie, jednak mam łopatę.
Dobra. Mamy wszystko. Przeszliśmy po to i możemy chyba wracać już, bo jesteśmy na wyprawie.
Nie chcesz skrzynek jeszcze poszukać?
Aby dobra, możemy też polutować cały ten basen.
To jest forteca.
No, a, sorry, no tak.
Mózgu.
Ej no. Nie odgapiaj ode mnie słownictwa mózgu.
Jak ktoś, ja idę po tych... A.
No to dobra, widzowie.
Nie, tutaj nie.
Ja wam robię cięcie, jak znajdziemy skrzynkę, to... A więc dobra, widzowie. My zlutowali, nie znaleźliśmy nic w tej fortecy, więc my już ten odcinek będziemy kończyć.
Poza brodawkami.
Polecam wam obejrzeć 5 nocy w Biedronce oraz także 5 nocy w hotelu Shreka oraz resztę odcinków tej serii. Nie zapominajcie, że... Nie, po prostu nie zapominajcie, że przez 2 tygodnie odcinki będą w czwartki i w soboty z Minecrafta, więc wyjdziecie na plus. Ja wam życzę miłego dnia i nara.